Królowo Kurpiów, a tu niespodzianka.
Wystawa Pracowni Kurpiowskiej przedstawia plakaty, które są tworzone z myślą o wystroju wnętrz. Autorką wszystkich prac jest Patrycja Dąbrowska, miłośniczka branży handmade. Minimalistyczne i estetyczne ujęcia przedstawiają różnorodne fragmenty codzienności.
Są to fotografie, które są zastane, raczej rzadko pozowane. Kwestia chwili, momentu i wszystkie są dla mnie bardzo bliskie. Wszystkie są różne, tak naprawdę z różnych dziedzin, od pejzaży po portrety, właśnie rysunki, też tworzę kolaże, także staram się dotykać różnych dziedzin, żeby każdy znalazł coś dla siebie.
Artystka prowadzi sklep internetowy, na którym dzieli się swoim dorobkiem. W ofercie są nie tylko plakaty, ale także kubki czy torebki z grafikami. Wszystkie projekty, jak mówi, powstają pod wpływem chwilowego natchnienia.
Mam pomysł, zapisuję sobie jakąś krótką sentencję i wtedy pod nią tworzę rysunek. Także zazwyczaj po prostu w sytuacjach codziennych jadę autobusem, na coś wpadnę, od razu zapisuję, notuję i wtedy tworzę.
Plakaty budzą pozytywne wrażenia wśród obserwatorów, nie tylko samą estetyką, która wpisuje się w obecną porę roku, ale też miejskim klimatem.
Bardzo podobała mi się ta wystawa, zwłaszcza że ona przedstawia zdjęcia realistyczne, a ja gustuję raczej w sztuce realistycznej, zwłaszcza w fotografii miejskiej.
Przede wszystkim bardzo podoba mi się estetyka. To wszystko jest utrzymane w takiej, powiedzmy, jesiennym klimacie, który bardzo do mnie trafia.
Inspiracją może być wszystko, najważniejsze, aby odnaleźć ją w otaczającym nas świecie. Na tej wystawie każdy znajdzie inspirację dla siebie. Plakaty przedstawiają fotografie botaniczne, kolaże oraz pejzaże. Wystawa potrwa do 9 grudnia. Dla UMKTV Ilona Jabłońska.